Siemano, w dzisiejszym filmie pokażę wam, w jaki sposób dzielić liczby w systemie binarnym. Było już dodawanie, odejmowanie, mnożenie, więc teraz pozostało ostatnie, czyli dzielenie. W zasadzie nawet nie ostatnie, bo jeszcze będzie pewnie dzielenie, ale liczb tak, że mogą powstać ułamki. W tym filmie, jak widzicie, będziemy tylko dzielić liczby całkowite, ponieważ no, na dzielenie na ułamki też jeszcze przyjdzie czas. No i dobra. Co tu mamy? Mamy oczywiście, jak zawsze, trzy przykłady zapisane. No i zaczniemy sobie od pierwszego, czyli takiej liczby zapisanej, liczby 25 zapisanej w systemie dziesiętnym i ją podzielimy przez piątkę. No i to powinno dać oczywiście 5, ponieważ 25 na 5 to 5. Zapisujemy standardowo, tak jak pod kreską w systemie dziesiętnym, czyli 1, 1, 0, 0, 1 i dzielimy przez 101. No i kreska pozioma. Taka trochę krzywa wyszła. No ale dobra. No i jak teraz sprawa się ma? No możemy większą liczbę podzielić przez mniejszą, czyli szukamy takiej, aby zmieściło się w niej właśnie to jest 101. No w jedynce no nie zmieści się, w 11, czy w 11 to będę czytał tak, jakbym to czytał w systemie dziesiętnym, ale to jest dwójkowy tak naprawdę, nie? Bo jedynka, no to dobra, 1 będzie, ale na przykład 11 tutaj zapisane będzie 3. Potem w 110 jakby, no już mamy 101, ponieważ to będzie 2 i 4, czyli 6, a tutaj mamy piątkę. 1, 2, 4, 4 plus 1 to 5. Czyli w szóstce jest piątka, więc sobie to zapiszemy pod nią. No i dobra, teraz to trzeba odjąć. No oczywiście tutaj raczej nie będziemy używali tego sposobu, który ja wam pokazywałem, takiego dłuższego, tylko raczej tutaj się posłużę już z tym zapożyczaniem. Więc tak. Możemy tutaj od razu sobie zapisać, że to jest jedna taka to jedynka, piątka, dwójkowo zapisana. Dobra, wymnażając potem teraz to wychodzi tyle. Teraz trzeba te dwie liczby od siebie odjąć jakby. Czyli tak, od 0 odejmując 1, no wyjdzie 1 i zapożyczamy jedynkę. Tutaj od jedynki odjąć 0, no to jest oczywiście 1, ale odejmujemy jeszcze tą jedynkę zapożyczoną, czyli będzie 0. No i teraz od jedynki odejmujemy jedynkę, czyli będzie 0. Kolorkiem złym to zrobiłem już, ale mniejsza. I teraz to 0 tutaj schodzi, czyli będzie takie coś, czyli tak naprawdę tutaj nic nie ma już, są kreski. No i dobra, w 10, czyli w dwójce nie ma żadnej piątki, czyli będzie tutaj 0. Potem teraz 0, Możemy to wymnożyć razy 0 i to zapisać, ale po prostu wezmę, wprowadzę 101, tą jedynkę w dół od razu i mamy 101. Pisane binarnie. I też mamy 101. I to są piątki dziesiętnie. No i co? W piątce jest jedna piątka, potem 1. No i potem to trzeba mnożyć z powrotem, odejmujemy. No i się zeruje, prawda? Bo 1 odjąć 1 to jest 0, 0 odjąć 0 to 0 i 1 odjąć 1 to też 0. No i wychodzi, że to jest 101 i piątka dziesiętnie. Przechodzimy do kolejnego przykładu. Tutaj mamy z kolei już taką liczbę 30 podzielone na 56 powinno dać. Tak, 1, 1, 1, a to chyba nie jest 30. Nie, dobrze. Tutaj poprawiałem wcześniej, to jest 37. Dobra. Czyli tak, 4 jedynki, to jeszcze jednej zabrakło. 0. I to podzielone przez też 101. No i dobra. Znowu narysujemy sobie tę kreseczkę poziomą. No i dobra, gdzie mamy 101? W czym się mieści? No w jedynce nie, w 11 nie, ale już w 111 tak, ponieważ tutaj jest piątka, a tu jest 1, 2, 4 i 8, czyli większa liczba to będzie. Na pierwszy rzut oka widać. Przepraszam, odtąd liczymy. Odtąd, czyli jedynka, dwójka, czwórka. No i dobra, piszemy sobie, że to jest jedna taka jedynka. Można to odjąć. Jakbyście nie wiedzieli właśnie w jaki sposób to robię, że ponieważ taka liczba się mieści, to po prostu trzeba, prawda, sprawdzić jakby wartości tych potęg dwójek. Czyli 2 do potęgi 0, 2 do potęgi zerowej, 2 do potęgi pierwszej. Oczywiście suma to jest wszystkiego, czyli 2 do potęgi zerowej plus 2 do potęgi pierwszej plus 2 do potęgi drugiej. No i dobra. Teraz trzeba odjąć znowu, czyli 1 i 1 to będzie 0, potem mamy 1, potem 0. To dobra, będę pisał to równa się, tak jak w dziesiętnym się zapisuje przeważnie w systemie przy dzieleniu pod kreską. No i ta jedyneczka schodzi tutaj. W 101 mamy jedną, no mieści się 101 też. Rozdzielnik, czyli tutaj będzie jedynka, potem to wymnażamy i odejmujemy, wszystko się zeruje, jak widać, bo to sama liczba jest. No i 0 schodzi w dół. No i w zerze ile mamy? No mam 0. Więc to będzie 110. No i czy 110 takie to jest tak 1, 2 i 4, czyli 6. Zgadza się? Zgadza. Przechodzimy do kolejnego działania.
Teraz mamy 37 podzielone na 3 to 9. No i ponownie. Pod kreską, czyli 1, 1, 0, 1, 1 podzielone na 11. I dobra, czy w jedynce mamy 11, nie mamy, w 11 mamy 11, czyli jedynka na górze razy ten, czyli będzie 1 i 1. Odejmujemy od siebie, czyli 0, 0. Potem 0 schodzi tutaj, w 0 nie mamy żadnej. Potem schodzi jedynka, w 0, 1 też nie mamy, bo to jest jedynka, a tutaj, prawda, jest 3, bo 1 i 2. Czyli też 0 wymnażamy. No i schodzi kolejna jedynka, czyli 11, no to tutaj jakieś, no w 11 mieści się 11. Tutaj tego 0 może nie liczyć też jako wyzerowane, można powiedzieć. To jest, zwracam na to uwagi. Czyli dobra, w 11 mamy jedną jedenastkę, tak, wymnażamy. Czego też będziecie mieli pewnie kartę gdzieś tam przypiętą. No i teraz odejmujemy, zeruje się wynik i mamy wynik 1001, czyli 9 zapisane po przekształceniu na system dziesiętny. No i to było na tyle w tym poradniku szybkim. Mam nadzieję, że się podobało, że zobaczyliście właśnie, jak to się robi na podstawie tego, jak ja to robiłem. Czy w miarę dobrze tłumaczyłem. Mam nadzieję, tak, zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Piszcie, co byście chcieli, najwyżej uczę w następnych filmach. Tam wam niżej podrzucę linka, tak jak w poprzednich filmach to robiłem, do zadań, które mogli przerobić. No i co, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć, pou!